Dzień dobry, moi mili. No, dzieje się. Może nie lorowo niestety, ale się dzieje. Mamy kolejny pozew ze strony Riot Games. Sprawa została skierowana w tytuł, z którym w przeszłości Riot Games już walczyło, czyli znane, myślę, większości z Was Mobile Legends. Gdzieś tam może słyszeliście, czy na YouTubie, czy gdzie indziej, reklamkę giereczki na pewno widzieliście. Jest to drugi pozew w przeciągu kilku lat. Skąd wzięła się sprawa i o co w niej chodzi, o tym porozmawiamy w dzisiejszym materiale. Moi mili, na wstępie kilka słów o patronie dzisiejszego materiału, czyli sklepie Eneba. Przez następne 4 dni trwa tutaj promocja o nazwie Expecto Discontnum. Znajdziecie tutaj wiele gier w obniżonych cenach, np. Ghostwire o 48%, Control za nieco ponad dwie dyszki, czy remaster Bioshocka, Cień Mordoru, czy wiele, wiele innych. Polecam sprawdzić i jakbyście chcieli kupić, ale nie z promocji, to polecam wam skorzystanie z kodu Marvecc3 i dostaniecie 3% zniżki. Zawsze coś. Kupując gry z tym kodzikiem też w jakiś sposób kanał wspieracie, także od razu powiem dziękuję. Również dziękuję za wysłuchanie i przechodzimy do tematu materiału. Riot Games po raz drugi pozywa twórców mobilnego Mobile Legends Bang Bang, kiedyś Mobile Legends, czyli Moonton Games, za zbytnią inspirację, czy wręcz według Riotu kopiowanie kontentu z mobilnej wersji LoLa o podtytule Wild Rift. Dlaczego jest to drugi pozew? Riot w przeszłości spotkało się już z Moontonem na drodze sądowej. Kilka lat temu mieliśmy dość podobną sprawę, która zakończyła się w 2018. Wtedy Riot skupiło się na Mobile Legends, przygotowując sporo przykładów, co zostało skopiowane, lecz jak wiemy, nie była to jedyna produkcja, z którą miał być problem. Pracownicy Tencentu, czyli właściciela Riot Games, zwracali uwagę również na inną produkcję Magic Rush Heroes, gdzie mieliśmy przykład zbyt mocnej inspiracji, na przykład Anki w postaci Emily. Pierwotnie pozwany właściciel Moonton miał zapłacić Tencentowi około 388 tysięcy dolarów. Sprawa została rozpatrzona pozytywnie dla Riotu i finalnie sąd zamknął sprawę na kwocie około 2,9 miliona dolarów. Co jest w zasadzie ciekawe, bo w jednym z ostatnich filmów analizowałem, ile mogła zarobić Elementalist Lux i kwota pozwu mogłaby nie wystarczyć na stworzenie cinematika promującego wyjście tej skórki. Jak się okazuje, kwota prawie 3 milionów dolarów nie za dużo tutaj pomogła. No i dlatego mamy pozew numer 2. Tym razem nie jest to pozew odnośnie zbytniej inspiracji League of Legends, a League of Legends Wild Rift, czyli stricte mobilnej wersji. Według informacji Riot zauważa, że po tym jak Mobile Legends zostało usunięte ze sklepu Google Play, bardzo szybko wprowadzono nieco zmodyfikowaną wersję o nazwie Mobile Legends Bang Bang. Udało mi się dokopać do pliku PDF, który zawiera dokładne skargi, jakie Riot Games złożyło. Jest tego całkiem sporo, sam dokument ma aż 35 stron I na potrzeby tego materiału pozwoliłem sobie go przeczytać i przelecieć przez 101 punktów. Lecz aby was nie zanudzać i wszystkiego nie przytaczać, skupimy się na moim zdaniem najciekawszych elementach. Riot zwraca uwagę, że gdy robią cokolwiek, czy to jest cinematic, czy jakaś kampania promocyjna, czy nowa postać, czy w zasadzie cokolwiek innego, nawet linia skórek, jest to w chamski sposób nawet nie tworzone w inspiracji czy podobie, a kopiowane przez Moonton. Pierwszym z ciekawszych przykładów zauważonych przez Riot Games jest promocyjny esportowy materiał opublikowany 25 kwietnia 2022 roku na oficjalnym kanale twórców, który miał niezwykle podobną muzykę jak tą znaną z Urfa. Niestety film został ustawiony na prywatny. Niestety nie jest to jedyny przypadek filmu czy cinematika, który został przez Moonton ustawiony jako prywatny. Druga sytuacja to zmiany logo. LoL je zmienia w określony sposób, a Mobile Legends wydaje się w podobny. Dalej na co Riot zwraca uwagę? Chociażby na skiny. Na przykład na wykonanie KDA All Out Ahri w Wild Rifcie i League of Legends i zwraca uwagę na Guinevere i jej podobny wygląd, barwy czy nawet motyw. W kolejnym punkcie Riot zwraca uwagę nie tylko na podobieństwo wyglądu Zaka i Glo, ale również na ich podobny sposób chodzenia i umiejętności. Kolejnym przykładem ma być portret Dark Cosmic Jhina i Eve z Mobile Legends. Z kolei w kolejnym punkcie mamy dodatkowe porównanie z Darkstar Threshem i Darkstar Xerathem. Następna sprawa, Crime City Braum i Baxia, który według zarzutów ma podobną konstrukcję ciała, podobne gabaryty, fryzurę czy ubranie. Riot zwraca uwagę, że są świadomi, że na przykład Baxia używa dwóch tarcz w grze, lecz zwracają uwagę, iż na materiałach promocyjnych ma być tylko jedna. Idąc dalej w skiny, Riot porównuje Pool Party Fiorę z ratowniczką Fanny i tutaj Riot zwraca również uwagę, że nawet kolorystyka jest podobna. No oprócz oczywiście miecza, ubioru i tak dalej. Żeby nie było, są również przykłady, których ja na przykład osobiście bym nie umieszczał. Na przykład Pool Party Jarvan i Summer Waves Zilong. No ale to nie koniec szczegółów wyłapanych przez Rioterów. Kolejne porównanie to projekt Leona i Irithel z Mobile Legends, która ma prawie identyczną kolorystykę, podobny hełm i co mnie bardzo uderzyło, nawet ma charakterystyczny trójkąt na klatce piersiowej.
Kurde no, już ten trójkącik mogli sobie podarować.
Kolejnym porównaniem jest God King Garen i Alucard. A, no i żebyście byli świadomi, Riot rozpisało dokładnie każdy element, który według nich nie powinien w Mobile Legends znaleźć się w takiej formie, jakiej się znalazł. Przypomnę tylko, że zwracam uwagę na te elementy, które mnie najbardziej uderzyły, bo szczegóły, na jakie zwrócono uwagę, nawet mogą robić wrażenie. Zobaczcie, na potrzeby Wild Rifta stworzono linię skórek Stargazer, która ma w odpowiedniku widnieć jako Stargazer Cecilion i ma być stworzona w podobnych barwach i nawet Riot znajduje podobne elementy.
I zwrócono również uwagę na podobne elementy interfejsu obu gier.
Co ciekawe, tutaj może się komuś zrobić cieplej w środku, jeżeli kiedykolwiek ktoś z was próbował grać w Mobile Legends i stwierdził, że to jest jakaś tam podróbka League of Legends albo coś tam się wam nie podoba i albo tak pomyśleliście, albo gdzieś napisaliście, to Riot wziął to nawet pod uwagę.
Sporym punktem jest zbiór przykładowych komentarzy społeczności, która zauważa podobieństwa czy nawet memuje już z tego tematu. Strzelam, że pod tym filmem też może być troszeczkę memów, typu wiecie, z zadaniem domowym. Wracając, najciekawszym przykładem jest komentarz, gdzie ktoś myślał, że jedna i druga gra są tego samego studia ze względu na ich podobieństwo. Z kolei moim osobistym zdaniem najciekawszym przykładem z ogromnego pliku jest sytuacja, gdy wychodziła Serafin, gdzie jeden z graczy zauważył, że taka postać do Lola wychodzi i napisał, że Moonton, słuchajcie, fajnie jakbyście zrobili coś podobnego. Gdzie oficjalny profil gry odpisał: bardzo dziękujemy za informację, przekażemy temat do deweloperów, aby dokładniej go zbadali. Następne przykłady dotyczą trailerów i materiałów promocyjnych. Na przykład, jeżeli lubicie Sylasa, to wstrzymajcie oddech. Pamiętacie animowany trailer wyzwolonego Skaidan? Riot zwraca uwagę na elementy, które pojawiły się w trailerze bohatera z Lola, jak i innej postaci imieniem Terizla w Mobile Legends. Nawet na YouTubie da się znaleźć porównanie obu trailerów. Ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj więcej przykładów, ale nie chcę przytaczać po kolei wszystkich. Generalnie to, co mnie tutaj zainteresowało, to taka ciekawa matematyczna informacja. Ja tutaj nie mam zamiaru niczego sugerować, ani wysnuć takiego wniosku, czy na siłę kreować wam zdanie, lecz można by się w sumie zastanowić, i to jest całkiem ciekawy case, czy ta bardzo mocna inspiracja nie jest po prostu zbyt opłacalna dla Moonton, aby jej nie robić, zakładając, że rzeczywiście tak robią. Zobaczcie, skoro Riot wygrało poprzednią sprawę i Moonton musiał zapłacić 2,9 miliona dolarów kary, jest to raczej sygnał, że coś jest chyba nie tak i może lepiej, żebyśmy tego nie robili. To jest takie naturalne ludzkie podejście, takie mam wrażenie. Natomiast wydaje się, jakby Riot też był już nieco tym tematem poirytowany, gdyż Mobile Legends miało otrzymać prawie 31 milionów ocen i recenzji i miało być zainstalowane ponad 500 milionów razy. I irytacja może polegać na takiej zasadzie, że Rioterzy już się zdenerwowali, że przecież wygrali tą całą sprawę, ale w sumie tak jakby to nie wygrali. Co za tym wszystkim idzie, można założyć, że z liczb, które przed chwilą przytoczyłem, gra zarobiła całkiem sporo i oczywiście Mobile Legends na pewno ma swoich oddanych graczy, ale mam takie wrażenie, że gdzieś tam opinia studia jest zszargana i samej gry, głównie ze względu na przegraną sprawę z Riotem. To jeżeli zakładając, że ten proceder kopiowania był ciągnięty, to nadal jest ciągnięty. Można by tu wysnuć wniosek, że wygląda, jakby kara była po prostu zbyt mała, aby to wszystko zaprzestać. Tutaj oczywiście każdy z Was będzie miał inne zdanie na ten temat, dlatego zachęcam, aby się z tym wszystkim podzielić, oby w komentarzach była fajna dyskusja. Ale trzeba przyznać, że jeżeli postawilibyśmy się w perspektywie Riot Games, to naprawdę
Nie wygląda to za dobrze. Choć nie mamy tutaj takich przykładów jak Tommy czy Kutrox, tak mnogość tych przykładów, poprzedni wygrany pozew czy usuwanie oficjalnych materiałów wydaje się wskazywać, jakby Riot Games miało tutaj rację. No ale wszystko będzie rozstrzygnięte na drodze sądowej. Pytanie tylko, jak ta sprawa się zakończy. Jak wspominałem, może nie jest to przypadek aż tak widoczny jak praktycznie bezprecedensowe wyrzucanie postaci pod innymi nazwami typu Kutrox, lecz na pewno Riot Games tutaj nie odpuści. Sam uważam, że w inspiracji nie ma niczego złego, bo jeżeli nie byłoby inspiracji, to bardzo wielu rzeczy byśmy nie doznali, bardzo wiele rzeczy by nie powstało. Niestety trzeba widzieć różnicę między inspiracją a chamskim kopiowaniem. Ja oczywiście nie mówię, że wszystko to, co znajduje się w Mobile Legends, jest zrobione w jakiś sposób w podobie w stosunku do Wild Rifta czy League of Legends, ale myślę, że mnogość przykładów, jakie Rioterzy znaleźli, spokojnie stanowi całkiem solidną podstawę, aby taki pozew złożyć. Jeżeli interesuje Was temat innego pozwu i tego Kutroxa, o którym wspominałem, to polecam, kliknijcie sobie w ten materiał. Ja tymczasem uciekam tworzyć dla Was kolejne materiały. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, rana, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się. Cześć.